Twoja siostra potrzebuje dziś spokoju, Ania. Odwołaliśmy twoje urodziny. Mama powiedziała to swobodnie, jakby odwoływała wizytę u dentysty, a nie moje osiemnaste urodziny, nie tę jedną noc, na którą czekałam latami. Stałam tam w półmroku. Dekoracje ogrodowe wciąż kołysały się na ciepłym krakowskim wietrze. Czekoladowe ciasteczka stygły na stole, który sama nakryłam. Nie krzyczałam. Nie płakałam. Po prostu zdmuchiwałam niezapalone świeczki jedną po drugiej i poczułam, jak coś we mnie się zmienia. Cicho, ostro, ostatecznie. Myśleli, że moja cisza oznacza poddanie. Nigdy nie wyobrażali sobie, że to początek wszystkiego, co miało się rozpaść. Mam na imię Ania, a gdybyście poznali moją rodzinę z zewnątrz, moglibyście pomyśleć, że jesteśmy jednym z tych spokojnych, stabilnych domów, którym ludzie zazdroszczą. Tych z przystrzyżonymi żywopłotami, ciepłym światłem na ganku i oprawionymi wakacyjnymi zdjęciami wzdłuż korytarza. I w pewnym sensie ta iluzja była celem. Moi rodzice ciężko pracowali, żeby wszystko wyglądało perfekcyjnie, przynajmniej tam, gdzie inni mogli zobaczyć. W środku jednak nauczyłam się wcześnie, że perfekcja ma swoją cenę, a ja zwykle ją płaciłam. Dorastanie z Karoliną oznaczało uczenie się ustępowania, zanim w ogóle zrozumiałam, co to znaczy. Była o pięć lat starsza, głośniejsza i według mojej mamy bardziej wrażliwa. Wrażliwa. To zawsze było to słowo. Wrażliwa, gdy nie podobał jej się kolor pokoju. Wrażliwa, gdy odmawiała jedzenia tego, co wszyscy. Wrażliwa, gdy trzaskała drzwiami tak mocno, że drżały ściany. Kiedy wpadała w spiralę, cały dom przestawiał się wokół jej nastrojów. A ja, cicha, elastyczna, silniejsza od niej, jak lubiła mówić mama, miałam rozumieć. Po prostu jej ustąp, Aniu. Dobrze ci idzie dzielenie się. Te słowa podążały za mną przez dzieciństwo jak cień. Nie sądzę, żeby rodzice kiedykolwiek chcieli nauczyć mnie niewidzialności, ale intencje nie kasują skutków. Karolina dostawała nowe ubrania. Ja dostawałam jej wciąż idealnie dobre używane rzeczy. Ona wybierała programy w telewizji, ja oglądałam, co zostało. Ona dostała większy pokój. Ja dostałam ten, który według mamy miał lepsze poranne światło. Jakby słońce rekompensowało wieczne bycie drugą. Mimo to starałam się tego nie żałować. Naprawdę. Mówiłam sobie, że każda rodzina ma swoje nierówności i że jeśli pozostanę cierpliwa, rzeczy mogą się kiedyś wyrównać. I przez długi czas ta wiara trzymała mnie w pionie. Ale osiemnastka wydawała się kamieniem milowym, momentem, który należał do mnie. Rodzice nawet zasugerowali urządzenie przyjęcia w ogrodzie, czegoś małego, ale znaczącego.
Pomagałam kupować dekoracje, układałam światełka, piekłam ciasteczka według przepisu, którego kiedyś nauczyła mnie babcia. Po raz pierwszy czułam, że reflektor może się przesunąć, choćby na chwilę. Może dlatego pustka tak bardzo bolała. Nietknięte talerze, cichy telefon, zachód słońca znikający za naszym płotem, podczas gdy czekałam na ludzi, którzy nigdy nie przyjdą. Bo prawda uderzyła mnie na długo przed tym, jak mama wypowiedziała słowa na głos. W tej rodzinie nawet moje osiemnaste urodziny nie mogły należeć do mnie. Gdy niebo całkowicie pociemniało, ogród wyglądał jak scena po tym, jak aktorzy porzucili sztukę. Serpentyny trzepotały w ciepłym powietrzu, światełka brzęczały delikatnie nad głową, a każda część mnie próbowała zrozumieć tę ciszę. Wciąż sprawdzałam telefon, odświeżałam wiadomości, przekonując siebie, że musiał być korek albo pomyłka z godziną. Cokolwiek, tylko nie to. Ale nic nie przyszło. O dwudziestej pierwszej cisza stała się zbyt głośna, więc w końcu weszłam do środka. Rodzice siedzieli skuleni na kanapie. Telewizor rzucał blade światło na ich twarze. Nie wyglądali na zaskoczonych, gdy mnie zobaczyli, tylko lekko zirytowanych, jakbym przerwała coś ważnego. Gdzie są wszyscy? Zapytałam. Moim głosem cieńszym niż chciałam. Tata nie oderwał wzroku od pilota. Odwołaliśmy przyjęcie, Aniu. Wiesz, jaka delikatna jest teraz Karolina. Patrzyłam na nich, czekając na puentę, która nie nadeszła. Odwołaliście moje osiemnaste urodziny, bo Karolina jest zdenerwowana, że nie mogła pojechać na wycieczkę? Mama westchnęła tak jak zawsze, gdy myślała, że jestem nierozsądna. Płaczę od dwóch dni. Wiesz, jak ciężki był dla niej ten tydzień. Nie wiedziałam, czy się śmiać, czy krzyczeć. Ona ma dwadzieścia trzy lata. Ja kończę osiemnaście. Zanim którekolwiek z nich zdążyło odpowiedzieć, na schodach rozległy się kroki. Karolina pojawiła się owinięta w satynowy szlafrok, włosy idealnie wyszczotkowane mimo jej rzekomego załamania. Oparła się o balustradę, jakby łaskawie nas swoją obecnością. O co te krzyki? Zapytała znudzonym głosem. Stresujesz mnie. Coś we mnie pękło. Nie głośno, nie eksplozywnie, ale ostro. Odwołali moje urodziny dla twojej histerii, powiedziałam, wskazując na nią. Karolina mrugnęła powoli, potem uśmiechnęła się szyderczo. Jeśli ja nie mogę się dziś bawić, ty też nie powinnaś. To podstawowa empatia. Empatia. To słowo uderzyło jak policzek. Przez lata kazano mi współczuć jej nastrojom, jej pragnieniom, jej kryzysom. Ale jej nigdy nie poproszono o współczucie dla moich. Mam dość, wyszeptałam bardziej do siebie niż do nich. Pokój zamilkł na chwilę wystarczająco długo, by wszyscy poczuli zmianę.
Wtedy zadzwonił dzwonek. Wszyscy zamarliśmy. Twarz mamy zbladła, a tata w końcu wyciszył telewizor. Karolina przewróciła oczami, wyraźnie zirytowana kolejnym zakłóceniem jej komfortu. Ale kiedy drzwi się otworzyły i zobaczyłam, kto tam stał, mój dziadek, Edward Stern, spokojny, oceniający scenę jednym zamaszystym spojrzeniem, wiedziałam, że noc zmieni kierunek. I po raz pierwszy miałam nadzieję, że tak będzie. Dziadek nawet nie wszedł od razu do środka. Stał w drzwiach, wysoki i opanowany, skanując każdą z naszych twarzy, jakby już wiedział, że wszedł w katastrofę. Jego oczy zatrzymały się na szlafroku Karoliny, wyciszonym ekranie telewizora taty, nietkniętych dekoracjach wciąż widocznych przez przesuwane drzwi. Co tu się dzieje? Zapytał głosem cichym, ale wystarczająco ostrym, by przeciąć powietrze. Nikt nie odpowiedział, więc spojrzał na mnie. Nie próbowałam ukryć zaczerwienienia wokół oczu, ani tego, jak lekko drżały mi ręce. Po raz pierwszy nie czułam potrzeby chronienia rodzinnego wizerunku. Odwołali moje urodziny, powiedziałam cicho, bo Karolina była zdenerwowana. Wyraz twarzy dziadka pociemniał. Nie dramatycznie, nie głośno, tylko zaciśnięcie szczęki, które znaczyło więcej niż krzyk. Wszedł do środka, zamykając drzwi kontrolowanym kliknięciem. Czy to prawda? Zapytał tatę. Ojciec przełknął ślinę. To było skomplikowane. To nie było skomplikowane? Powiedziałam. Okłamali wszystkich. Powiedzieli, że jestem chora, żeby nikt nie przyszedł. Mama się wzdrygnęła. Karolina prychnęła. Dziadek znowu się do nich zwrócił. Odwołaliście jej osiemnaste urodziny dla histerii? Karolina się najeżyła. To nie była histeria. Moja wycieczka została zrujnowana. Byłam przytłoczona. Dziadek patrzył na nią z taką ciszą, która sprawia, że ludzie się kurczą. Masz dwadzieścia trzy lata, powiedział płasko, a ona ma osiemnaście. Potem spojrzał na moich rodziców. I wy się na to zgodziliście? W pokoju było tak cicho, że słyszałam tykanie wentylatora sufitowego. Tata w końcu pękł. Edward, nie rozumiesz, jaka ona potrafi być wrażliwa. Próbowaliśmy uniknąć większego problemu. Dziadek wypuścił powietrze. Powoli, z rozczarowaniem. Wspierałem tę rodzinę przez lata, powiedział tonem równym, ale niezachwianym. I myślałem, że pomagam wam wychować dwie córki w sprawiedliwości i godności, ale to, co widzę dziś wieczorem, to nie jest godność. Mama wyglądała na zaskoczoną. Wspierałeś nas, Edward, proszę. Uciszył ją jednym uniesieniem ręki. Potem znowu zwrócił się do mnie. Jego głos złagodniał w sposób, w jaki nigdy nie zmiękczał dla nikogo innego w tym domu.
Aniu, chcesz ze mną wyjść? Pytanie uderzyło głębiej, niż się spodziewałam. Nie dlatego, że nie znałam odpowiedzi, ale dlatego, że nikt nigdy wcześniej nie dał mi wyboru. Tak, powiedziałam, nie głośno, nie drżąc, po prostu pewnie. Zobaczyłam wtedy moment, gdy coś pękło w oczach mamy. Nie strach przed utratą mnie. Strach przed tym, co moje odejście dla nich oznaczało. Dziadek skinął raz. Idź się spakować, kochanie. I po raz pierwszy w ciągu osiemnastu lat poszłam na górę, nie oglądając się za siebie. Pakowałam się szybciej niż kiedykolwiek w życiu. Nie dlatego, że bałam się, że ktoś mnie zatrzyma, ale dlatego, że po raz pierwszy ciężar w mojej piersi zdawał się unosić. Każda złożona koszulka, każda książka włożona do torby, każde ciche kliknięcie zamka błyskawicznego było jak odzyskiwanie czegoś, o czym nawet nie wiedziałam, że straciłam. Mój pokój zawsze wydawał się tymczasowy, jak miejsce, które pożyczałam, nie miejsce, do którego należałam. Ale teraz, wychodząc z niego ze wszystkim, co było moje, w końcu zrozumiałam dlaczego. Kiedy zeszłam na dół z walizką, powietrze było tak gęste, że można było je dotknąć. Mama stała przy wyspie kuchennej, ramiona skrzyżowane, twarz rozpadająca się między niedowierzaniem a obrazą. Tata krążył za kanapą, wyglądając bezradnie. Karolina siedziała na dolnym stopniu schodów, nogi skrzyżowane, wpatrując się w paznokcie, jakby cała noc ją niepokoiła. Dziadek stał przy drzwiach wejściowych, czekając na mnie, jakby robił to całe moje życie. Gotowa? Zapytał. Skinęłam głową. Ale zanim mogliśmy wyjść, mama wystąpiła naprzód. Aniu, kochanie, nie bądź impulsywna. Twoja siostra nie chciała cię skrzywdzić. Możemy to naprawić. Możemy zaplanować inne świętowanie. Odwołaliście to, które miałam, powiedziałam, nie podnosząc głosu. I nawet mi nie powiedzieliście. To było nieporozumienie, dodał tata. Nie, odpowiedziałam. To był wzorzec. To go uciszyło. Karolina wydała dramatyczne westchnienie. O mój Boże, Aniu, przestań udawać męczennicę. To były tylko urodziny. Ludzie odwołują rzeczy cały czas. Odwróciłam się do niej powoli. Masz rację. Ludzie odwołują rzeczy. Ale tylko w tym domu jedna córka musi zniknąć, żeby druga czuła się dobrze. Przewróciła oczami. Jesteś taka dramatyczna. Dziadek podszedł bliżej. Dość. Wszyscy zamarli. Nie był głośny, nie był zły. Ale autorytet w jego głosie przestawił pokój. Powiem to raz, dziadek powiedział moim rodzicom. Traktowaliście Anię jak zapomnienie przez lata, a dzisiejszy wieczór to udowodnił. Nie będę już w tym uczestniczył. Twarz taty zbladła. Usta mamy rozchyliły się, gotowe błagać.
Edward, nie, powiedział po prostu. To nie jest negocjacja. Skinął w stronę drzwi, a ja poszłam za nim na zewnątrz. Nocne powietrze wydawało się chłodniejsze niż wcześniej, delikatniejsze na mojej skórze, jakby sam świat otwierał nowe drzwi. Ale to nie był koniec. Wcale nie, bo następnego ranka mój telefon zaczął brzęczeć bez przerwy. Najpierw mama. Proszę, wróć do domu, żebyśmy mogli porozmawiać. Nie chcieliśmy, żeby sprawy stały się tak emocjonalne. Potem tata. Mama i ja chcemy przeprosić. Karolina jest teraz bardzo krucha. Próbowaliśmy zarządzać wszystkim najlepiej, jak potrafiliśmy. Krucha oczywiście. Potem Karolina przewidywalnie. Rujnujesz całą rodzinę z powodu imprezy. Dorośnij, Aniu. Nie odpowiedziałam żadnemu z nich. Dziadek zrobił mi śniadanie. Jajka, tosty, miskę owoców, które sam pokroił. Wszystko było spokojne, stabilne. Życie, które miało sens. Życie, które nie obracało się wokół czyichś napadów złości. Jesteś tu bezpieczna, powiedział. Tak długo, jak będziesz potrzebować. Przez tydzień żyłam w spokoju. Żadnego krzyczenia, żadnego chodzenia po cienkim lodzie. Kacper odprowadzał mnie do domu ze szkoły każdego dnia, sprawdzając, jak się czuję, bez zadawania pytań. Dziadek pomagał mi szukać uczelni i stypendiów, dumny z każdego kroku, który robiłam. Ale moi rodzice nie przestawali. Eskalowali. Tęsknimy za tobą. Chcemy naprawić sprawy. Należysz do domu. A potem w końcu, jeśli chcesz wrócić, powiedz nam, czego od nas potrzebujesz. Więc powiedziałam. Wysłałam im jedną wiadomość. Karolina musi się wyprowadzić na stałe. Nie chodziło o zemstę. Chodziło o jasność. Jeśli znowu wybiorą ją, nawet jeśli oznacza to utratę mnie, to w końcu będę miała odpowiedź. Tata odpowiedział pierwszy. Możemy o tym porozmawiać. Potem mama. Chcemy tylko, żeby nasza rodzina była znowu cała. Ale Karolina. Ona nie wysłała nic. A potem dwa dni ciszy. Trzeciego dnia, gdy szłam z Kacprem ze szkoły, srebrny samochód stał przy krawężniku. Mój żołądek opadł, gdy tylko zobaczyłam, kto się o niego opierał. Karolina. Odepchnęła się od maski, gdy tylko mnie dostrzegła. Musimy porozmawiać. Nie bez niego, powiedziałam, kiwając głową w stronę Kacpra. Skrzywiła się na niego. Nie będę rozmawiać z twoim psem obronnym. Więc nie będziesz ze mną rozmawiać, odpowiedziałam. Jej szczęka się zacisnęła. Niszczysz mamę i tatę. Są wrakiem, nie spali. Boją się, że dziadek ich odetnie finansowo. Przestałam iść. Boją się utraty pieniędzy. Nie boją się utraty mnie. Przekręcasz sprawy. Nie, mówię prawdę.
Wtedy całkowicie pękła. Rzuciła się na mnie, łapiąc za nadgarstek. Kacper natychmiast stanął między nami, odciągając ją z łatwością. Odejdź, powiedział jej. Ale Karolina, w typowy dla siebie sposób, zamiast tego eskalowała. Myślisz, że jesteś teraz lepsza, mieszkając z dziadkiem? Jesteś nikim bez tej rodziny. Byłam nikim w tej rodzinie, powiedziałam. Nie krzyczałam, nie płakałam, ale podniosłam rękę i dałam jej jedno jasne ostrzeżenie. Jeśli znowu mnie dotkniesz, zadzwonię na policję. Jej oczy się rozszerzyły. Nie ze strachu, ale z niedowierzania, że ktoś w końcu powiedział jej nie. Nie poszła za nami, bo wiedziała, że ta linia się nie przesunie. Tego wieczoru opowiedziałam dziadkowi wszystko. Chciał natychmiast zadzwonić na policję, ale pokręciłam głową. Zrozumiała przekaz, powiedziałam. To wystarczy. Patrzył na mnie przez długą chwilę. Potem skinął głową. Jestem z ciebie dumny. Dwa dni później rodzice w końcu odpowiedzieli na moje ultimatum, a ich wiadomość powiedziała mi wszystko. Zdecydowaliśmy, że Karolina będzie nadal z nami mieszkać. Pokazałaś nam, że nie można ci ufać. Jesteś manipulująca, zazdrosna i niewdzięczna. Chcieliśmy cię z powrotem tylko po to, żeby naprawić sprawy z dziadkiem, ale poradzimy sobie bez ciebie. Słowa nie bolały. Potwierdziły to, co wiedziałam od lat. Więc ich zablokowałam. I po raz pierwszy w życiu cisza była jak wolność. Karolina próbowała napisać coś w internecie o toksycznym rodzeństwie, ale to się natychmiast obróciło przeciwko niej. Wszyscy znali prawdę do tego czasu. Każdy kuzyn, każda ciotka, każda osoba, która kiedyś wypełniała nasz dom świąteczną gadaniną, wszyscy oddalili się od moich rodziców. Obraz idealnej rodziny nie przetrwał dwóch tygodni beze mnie, podtrzymującej swój róg. Upadek był powolny, potem nagły. Biuro księgowe taty straciło klientów. Mama odsunęła się od przyjaciół. Karolina w końcu się wyprowadziła. Nie z wyboru, ale dlatego, że dom kurczył się pod całym napięciem. A ja obserwowałam to wszystko z dystansu, cicho, bez ingerencji, bez satysfakcji, albo może z taką, która nie potrzebowała reflektora. Bo nie zniszczyłam ich życia. Po prostu wyszłam z przestrzeni, w której mnie trzymali, a pustka ujawniła to, co pękało na długo przed moim odejściem. Życie w domu dziadka ułożyło się w rytm tak łagodny, że prawie wydawał się nierealny. Poranki były ciche. Światło słoneczne wślizgujące się przez kuchenne okna, zapach świeżej kawy, delikatny szelest gazety dziadka o stół.
Żadnych trzaskających drzwi, żadnych szeptanych kłótni za ścianami, żadnego chodzenia po cienkim lodzie w oczekiwaniu na czyjś nastrój. Po raz pierwszy moje dni należały do mnie. Skupiłam się na szkole, na aplikacjach, na przyszłości, której nigdy nie pozwolono mi sobie wyobrazić. Kiedy przyszedł list przyjęcia z uniwersytetu w Warszawie, dziadek przytulił mnie, jakbym dała mu drugie życie. Zasłużyłaś na to, powiedział. Na każdy kawałek. Kacper zawiózł mnie zwiedzić kampus jednego weekendu, a jazda wydawała się dziwnie symboliczna. Otwarta droga, sosny, żadnych objazdów z powrotem w stary ból. Nie spieszyliśmy się z niczym, ale bycie przy nim sprawiało, że wszystko było lżejsze, stabilniejsze. Ktoś, kto nie oczekiwał, że się skurczę, żeby inni mogli oddychać. Tymczasem wieści o moich rodzicach docierały do mnie w małych fragmentach. Przez krewnych, którzy wciąż rozmawiali z dziadkiem, przez przyjaciół, którzy widzieli Karolinę przenoszącą pudła do małego mieszkania po drugiej stronie miasta. Idealny obraz, który latami tworzyli, w końcu pękł nie do naprawienia. Nie byli zrujnowani. Nie w dramatyczny sposób, po prostu rozpadali się cicho, naturalnie, dokładnie tak, jak ich zostawiłam. Nie świętowałam tego. Nie pisałam o tym. Nie wysłałam ani jednego, a nie mówiłam. To nie był cel. Obserwując z daleka, zdałam sobie sprawę z czegoś prostego i zaskakującego. Nie chciałam już zemsty. Chciałam tylko spokoju. I miałam go. Pewnego wieczoru, siedząc na tylnym tarasie dziadka, patrzyłam na linię gór świecącą w zachodzącym słońcu i poczułam, jak coś we mnie się rozluźnia. Ostatnia nić pęka. Odejście mnie nie złamało. Odbudowało mnie. Jeśli jest jedna rzecz, której się nauczyłam, to ta. Czasami najgłośniejsza decyzja, jaką kiedykolwiek podejmiesz, to odejście. Moi rodzice myśleli, że moja cisza oznacza poddanie, ale stała się jedyną granicą, której nie mogli przekręcić ani zignorować. A kiedy wyszłam z ich cienia, moje życie w końcu zaczęło być moje. Stabilne, proste, prawdziwe. Jeśli jakakolwiek część mojej historii wydaje ci się znajoma, wiedz to, nie jesteś dramatyczna, nie jesteś niewdzięczna i nie jesteś sama. Podziel się swoją historią w komentarzach.